A więc witam w kolejnym odcinku. Tak sobie pomyślałem, że możemy dzisiaj się trochę tutaj skupić na zapewnieniu nam lepszej żywności, jako że nasi duplikanci mają dość słabo. Przy okazji byśmy wykorzystali to, że tutaj mamy troszeczkę tych glonów. Byśmy mogli ich trochę tu podebrać. Nie byłoby z tym żadnego problemu, myślę. I tu byśmy poszli w tą stronę, żeby się kopać tu w dół, nie? Bo tutaj z tej strony jest w miarę, że tak powiem, niebezpiecznie, żeby się tu by się można było jeszcze kopać. No ale dobra, na razie tyle zostawmy. I tak sobie pomyślałem, bo mamy tego jedzenia też tak za dużo nie mamy. Więc sobie pomyślałem, że chyba najlepszym rozwiązaniem byłoby... Moment, tu skopiuję ustawienia. Tylko którego ja skopiuję? Ja chcę od chonitu. Dobra. Tak sobie pomyślałem, żeby było można zrobić jakąś farmę też żywności. Co najmniej tej tutaj śnieżycy, tak? To się ona się nazywa? Pszenicy śnieżnej. Z niej się robi dużo rzeczy i jest w miarę taka, myślę, tania, tania w miarę już w utrzymaniu. Woda tu akurat i tak już krąży, więc moglibyśmy coś takiego postawić tutaj. Tylko by był problem z przejściem, by trzeba było zrobić tak, że tutaj się przekopać. Byśmy się tutaj tak przekopali. Zrobili tutaj drabinkę do góry. Myślę, że tak. Byśmy musieli tu zrobić drabinkę do góry. Tutaj to zamknąć. Tylko może nie z granitu, tylko ze skały magmowej. To jest granit skały osadowej. Akurat nie chcę skały osadowej. Nie chcę skały osadowej. Ja bym chciał tak. Drabinę bym chciał z piaskowca. O ile tutaj w ogóle jest. Jak nie ma, to będą musieli znaleźć. I tutaj co tutaj leży? Ziemia. Skąd tu leży ziemia? To nie wiem. Regolit, ciemna skała, dwutlenek węgla. Jest tu coś takiego? Ja bym chciał termicznie reaktywny. Jest coś takiego termicznie reaktywne? Temperatura przegrzewania, termicznie reaktywny. Proszę bardzo. Bo tu będzie zamknięta ta cała trasa. Tutaj też. Ok, tutaj możemy, myślę, dać paprotki. I tutaj, i tutaj. Mamy akurat dwie, to się przydadzą. Tutaj coś się tu dzieje. To proszę mi posprzątać. Pewnie zamarzło, tak, nie zamarzło, to jest w miarę ciepło jest. Prędzej tu bym powiedział, że mogłoby zamarznąć. Zawartość rury jest pusta? Dlaczego jest pusta? Nie ma tu wody? Hydro, pokaż mi hydro. Aha, bo to jest tylko odejście z tego. Czyli tu jest, no to jest pusta w sumie, no.
Okej, dobra, zobaczymy. Tutaj też brakuje, widzę, brak wybranego nasionka. No ale tu są bardzo niskie temperatury. Tu jest w miarę okej, 20 stopni. No taki kaktus potrzebuje od 10 do 30. No to tutaj też możemy zasadzić kaktusy. Od razu, o, coś się tutaj nam nowego pokazało. H, pamiętajcie, H to was wraca do domu. Tego na pewno nie chcę. Z tym żarciem to jakbym miał z 50 tysięcy, to bym się zastanowił. Słonej wody mi też w sumie nie potrzeba, więc mogę z tego zrezygnować. Bardzo dużo jest tego gazu ziemnego, co my go aż tyle nie zużywamy. Dobra, oni tutaj sobie pracują, tak jak mieli pracować. Dwutlenku węgla oczywiście nie mamy się jak pozbyć stąd, niestety. Więc tak musi zostać. To by trzeba było, żeby się pozbyć dwutlenku węgla, byśmy musieli zrobić tutaj przejście. Albo nawet tutaj byśmy musieli zrobić przejście takie, o. Wtedy ten dwutlenek węgla zleciałby nam tutaj na dół i prawdopodobnie poleciałby aż tutaj. No, dlatego chodzi o to, żeby naszych ziomeczków stąd zabierać już. I to przejście też się stąd zabierze i się zrobi tu gdzieś po środku, myślę, że w tym punkcie. Powinno być ok. Jest tu bardzo duży obszar do tych tlenów. Jak widzicie, tu są nawet jego braki. Przez to, że oni tam śpią. No ale niestety takie jest życie. Bo oni teraz bardzo dużo go będą zużywali, ale glony na razie nam powinny wystarczyć w tym, co mamy, więc myślę, że jest ok. I tak tej wody stąd by się trzeba było pozbyć przez to, że jest to właśnie. I tu wtedy byśmy zrobili te zbiorniki. To by było dobrze się tego pozbyć. Tak sobie właśnie pomyślałem, że tego by było dobrze się pozbyć. Ogólnie całości. I tak samo, żeby było wtedy zrobione wejście do tego tu punktu i byśmy rozebrali to. I może jakby ktoś dosięgnął wtedy do tego. Też by było ok, no bo to nie jest to nam potrzebne w sumie, więc po co, nie? Tu myśmy zrobili wtedy sobie taką małą farmę. Tego, to byśmy musieli całe wyrąbać, bo to nam nie jest potrzebne. Tu by była po prostu mała farma. Tu jest dalej trochę za ciepło, więc trzeba by było to oddzielać to samo, myślę. Już bym się za to wziął nawet. Wiecie, już bym się za to wziął. Tylko to by było tak. My byśmy potrzebowali na pewno coś, co nas odizoluje i powoli się nagrzewa. Tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli by musiało iść coś takiego. No nie? Tak, i tego byśmy dali na przykład priorytet większy. No powiedzmy, że jakbyśmy to chcieli poszerzyć jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, nie? 5, 5, 10 dupsów byśmy mogli przyjąć na klatę tak sobie o. Byśmy to sobie oddzielili i tu mamy wtedy naszą główną bazę, jest tu po środku, więc luz, nie?
Ale tak jak mówię, najpierw sobie niech pobudują to i niech się zajmą tutaj tą demolką tego tutaj. Bo z tym jedzeniem to jest coś się dzieje, nie wiem, co się dzieje. I jest właśnie problem. Chyba że jest gdzieś coś, co ja mogę jeszcze zbierać. Na przykład to mogę zbierać, to mogę zbierać i nawet ustawię tego na dość istotny ten, żeby to było dość ważne, żeby oni to pozbierali. To też ustawię, to też czemu by nie. Jest darmowe, to zbieram. O, to jest w ogóle wyłączone ze zbierania, to my chcemy to zbierać z powrotem. Nie wiem, dlaczego jest wyłączone. Coś tu jeszcze możemy zbierać? Tutaj coś jest, tego nie widziałem. Wanna z ruda miedzi, ale jakaś duża ta wanna jest tutaj. Okej, aha, bo on tutaj wybrał ten tu fragment, dobra. To od razu ja bym chciał, żebyś jak już tutaj wybraliście, to żeby tutaj było wybrane, o właśnie, coś takiego. Tu sobie powinni zeskoczyć i jedziemy dalej wtedy z tematem. Chyba że sobie nie zeskoczą, to dam jeszcze jedno. Bardzo dużo zadań mu dodam, on nie będzie wiedział, co ma robić, no ale trudno. Niestety tak jest życie. Ok, to już zaczęli sobie budować, więc jest ok, więc tu mogą brać się za niszczenie tego tu punktu. No i my nie chcemy tu mieć tego chloru. Więc będzie go trzeba się stąd pozbyć. W sumie najszybciej by było tak, żebyśmy się go... O, tu już to rozebrali? To dosięgną? Też dosięgną, to dobrze, niech sobie rozbierają. Mhm. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Mógłbym na chwilę włączyć tą maszynę tutaj. Chociaż jak to tu wygląda? Tutaj to już w ogóle wygląda słabo. Tutaj to są... Aha, dlatego. Tu może zaraz braknąć tlenu, te roślinki dużo biorą. I tu się chlorów nazbierało. O! I to ile się go tu nazbierało? Skąd on się tu wziął? Nie wiem, tu trzeba było się tu przebić. Nie ma wyjścia, trzeba się tu przebić, żeby to stąd spłynęło tu. I to się uruchomi wtedy i będzie wypompowywać stąd ten. I to bym powiedział, że to jest jedno z tych ważniejszych rzeczy, które jest do zrobienia. To się podnosi, no. Aha, oczekiwanie na dostawę. No to tu trzeba to dać na dziewiątkę, bo to tak się nie może tutaj dziać. Mhm. Skała magmowa, ciemna skała. No to to samo chcielibyśmy się jej tu pozbyć. Surowce mineralne. Ciemna skała i skała magmowa. Kopiuj ustawienia i daj mi to tutaj do wszystkich tych, co tutaj są. A tutaj są zanieczyszczony lód? Nie, sól, dobra.
A tu się co podziało? Aha, zamarza pewnie woda, tak? Hydro. Pokaż mi to. Woda, zawartość wody ma 27 stopni, zawartość izolowana i płytki mają 9 stopni. Tak, dobra. A tu jesteśmy w stanie zrobić coś ze śnieżnej bułeczki? Tak, no i proszę by mi to robić tutaj. Albo może nie aż tyle, ale z... Nie, 5 razy 5, 15 zje. A my możemy się pozbyć maksymalnie tylu, niech będzie. No i okej. Widać, że tu się wzięli za to. Tylko że ty stąd, gościu, teraz nie wyjdziesz. Że ty w ogóle o tym pomyślałeś? No właśnie, nie pomyślałeś. Więc tu trzeba dać, zmniejszyć tego priorytet i mają się kopać to, żeby on stąd wylazł. Już macie mi to robić. Bo on stąd nie wyjdzie, normalnie, mówię wam. Tego mi nie buduj. No właśnie. I tyle. Na chwilę spuścić się z oka i patrzcie, co się dzieje. Tak, no i to macie zbierać, ok. A tu wykopali tą dziurę tu? Wykopali. To bym chciał włączyć teraz na nieoddychalny, przełączyć to też na chlor. No właśnie. Tak długo aż stąd będziesz wyciągał, to masz stąd wyciągnąć ten chlor cały. Skąd go się tu tyle wzięło, to nie wiem. No bo jeszcze to nie pracowało i nie zrobiło ciśnienia. Aha, może tak być. I teraz patrzcie, dodajemy od razu kuchenkę gazową tutaj. Nie wiem, czy jest dobrze, że to jest tak blisko, bo ona się będzie grzała i będzie zostawiała dwutlenek węgla. Tak właśnie o tym pomyślałem sobie. Więc może chwilowo dodałbym ją tutaj. Albo tutaj. Zasilić ją bym mógł zasilić kablem tym wysokim prądowym. Zobaczył, jak to działa, bo szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. I do niej jeszcze potrzebny jest gaz. I tyle. No i to jest, bym, jak macie chwilę, to żeby to ktoś ogarnął, bo mnie ciekawi, co tam można robić, czy w ogóle jest coś opłacalnego tam do roboty. Tutaj coś się dzieje. Tu się wziął gościu za kopanie i już doszedł chyba do... Jeszcze nie doszedł. Ale nic nie widzę więcej, żeby były jakieś gejzery. Tu jest jakiś gejzer, jego możemy sprawdzić. To jest wulkan, następny wulkan. Zmieńmy tego priorytet na siódemkę, żeby ci mogli sobie spać dalej, ok.
A tak w sumie, czekajcie, jeszcze tutaj sprawdzimy sobie to, co tu się nowego odblokowało. Zamień wszystkie toaletki i umywalki na twojej kolonii na toalety i zlewy. Jej, dobra. Umiejętności duplikanta. Mają dużo umiejętności do odblokowania, ale nie robię tego na razie, bo na razie nie potrzebuję, żeby oni mieli do tego dostęp, to więc bez sensu. Baza mi się ładnie w sumie ogrzewa. Ten pokój jest jeden taki dzikus, co się nie ogrzewa, reszta ma po 40 stopni. No, widzicie? Tutaj na przykład jest dwutlenek węgla o temperaturze 24 stopni. No. Bo to jest tutaj, byśmy musieli się z tym odsunąć, wtedy by było git, bo to by wyparowało wszystko w ciul. Mhm. Aha, bo tu może było tak, że tutaj spadł ten chlor, dwutlenek węgla, nie wiadomo. A to było to zamiast tego czujnika gazu, ja to zmienię, wiecie na co? Tak, dajcie mi tutaj po prostu przełącznik. Tak, i ja sobie przełączę po prostu ręcznie i wyciągnę wszystko w pizdu stąd, co tutaj jest bez sensu. Idzie się ktoś tu poczuć do jakiejś odpowiedzialności? Dobra, R. My musimy dalej wyszukiwać, co się tutaj da. Możemy wynaleźć sokowirówkę. I ten botaniczny analizator. Jedziemy po kolei, to już będziemy mieli wykryte wszystko z pierwszego. Tak, oczywiście żarcie jest dla rolnika priorytetem, więc luz. Dobra, przełącznik, a jak go przełączę, to nic nie robi, więc musimy zepsuć to. Aha, on jest po prostu cały czas aktywny. On jak wykryje, to chodzi i jak jest włączony, to chodzi. No, ale my musimy się pozbyć stąd wszystkiego. Tu w ogóle nie ma czym oddychać, to jest sam dwutlenek węgla. Jest bardzo mało tlenu, tu jest się trochę tlenu robi, tu się go trochę zostało. Bo tu ja muszę zrobić to przejście, co mówiłem wam kiedyś. W sensie, nie wiem, wam mówiłem. To na pewno zamykamy tutaj. No nie. I to będzie tak zrobione, że... Czekajcie, bo myślę. Wybierz plan. Biorę ziemię, bo ziemia dobra jest. Poczekajcie, bo to trzeba tak, jak ja to zrobię tu, w sensie takim, że ja to ogarnę, tak. I tu będę chciał jeszcze jeden, raz, dwa, trzy, cztery, wysokości czterech tych bloków. Pokój i ten pokój będzie zamykany.
I tu będzie zejście do dołu. Czyli tego zejścia nie będzie, będę musiał go zlikwidować. I zrobić je tu po środku. Tego się będziemy pozbywać i tak, więc luz. Stacja drukowania. Mogę ją zniszczyć? No i tak to właśnie będziemy robić tutaj. I dokładnie to samo będzie z tej strony tutaj robione, tak? Aha. Tak, żeby to były 5 i 5. Będziemy mieli 10 gości, jest ok. Resztę zrobimy w automatyzację. Dobra, tego się możemy pozbyć. Tu chcę tylko drabinę się pozbyć i tyle. Ok, tutaj od razu będzie zrobione takie coś. To, co się tutaj da przerobić, to przerabiamy. Drabina. Dekonstruuj drabinę. Chcę tylko drabinę zdekonstruować, bo ona już tutaj nam nie będzie potrzebna. Tu jeszcze jest pośrodku drabina. Tu jest drabina jeszcze jedna i tu jest drabina jeszcze jedna. To sobie tu zostawimy. Bo w sumie nie mogę tego przeruszyć, więc już musi tu zostać. Nie wiem, że tu będę musiał coś doprowadzać. A skoro... To czekajcie, bo jeżeli ja tu będę musiał coś doprowadzać, to ten pokój powinien być już ostatnim pokojem do schodzenia w dół. Czyli najwyżej jak już bym chciał się budować, to muszę się podnieść do góry. Aha. Czyli w teorii to tu powinno być bardziej porobione tak i tak, ale tylko dlatego, bo ta szafa grająca stąd będzie zasuwać gdzie indziej. Tylko nie wiem, gdzie ją wtedy mam umieścić. Ona musi tu zostać. Musi tu zostać, a ja muszę dodać piętro niżej. Czyli taki, jaki był plan, taki będzie ten plan dalej. I tędy będą musieli schodzić na dół, a tu się po prostu podciąga to w dół i to też się gdzieś wyciąga. No i tak zrobimy. Okej, leć dalej, bo to nie ma co tutaj się czekać. Tego możecie mi się pozbyć w sumie i tego też możecie się pozbyć, jakbyście mieli chwilę. To już widzę, rozwalili tu. Tu jest dwutlenek węgla, że on stąd nie ucieka, nie? Tlen. Dobrze. A na dole jak jest? Bo tu będą łazili bez tlenu. No właśnie, to cały czas chodzi i wyciąga ten dwutlenek węgla, czy co tutaj to jest? Cały czas jest to wypierdzielane. A to wygląda tak, jakby to było normalnie ten.
Aha, dobra, bo ja się miałem skupić na tym nowym źródle pożywienia. No dobra, na razie jest żarcie, jest, ale to będzie do zrobienia. W sensie nie, tego nim proszę nie usuwać na razie. I ja tu wysoko sobie zrobię z takim małym prześwitem jedzonko. W sensie ogólnie będzie wszystko blisko. Nie będą tam na dole latać, bo tu w sumie nawet nie wiem, po co latają. Rura wylotowa pełna. O, to jest ciekawe dopiero. Jakim cudem może być rura wylotowa pełna? No tak, bo on idzie tutaj do niego, nie? I tu jest za duży syf i atakują te morby i one produkują, no właśnie. To, zresztą tego to będę zdekonstruował. W ogóle to zdekonstruowali tutaj? Tak, ale tu nie doskoczą do reszty. Niestety. Chyba że im się pomoże takimi, o, mykami. To jest wszystko do dekonstrukcji. To też jest do dekonstrukcji wszystko. Pyk. Tak, to jest wszystko do zdekonstruowania. My tego nie chcemy. Będziemy po prostu, może użyjemy gdzieś indziej ten materiał. Po prostu albo damy go do góry, albo zobaczymy. I to też trzeba będzie tu zmienić. Tak sobie myślę. O, tutaj to samo mamy od minusowych temperatur, a to pewnie nic nie mogę sadzić od minusowych temperatur. Na pewno. Kaktusa mogłem sadzić od zerowej temperatury. Albo tutaj. Zombie Spores. Nie chcę tego. Ta roślina poprawia wystrój. O, to byśmy mogli. Od minus 90 do 0 to są minusowe temperatury. Tylko oni by musieli nosić... Właśnie, możemy zobaczyć jakieś stroje? Sytry. Odlotowy strój jest 0. A możemy... To się może inaczej. Odzież. Odzież. Mamy 3 kamizelki chłodzące. Ja bym się chciał dowiedzieć, gdzie one są. Jak można to sprawdzić? Ja tu pamiętam, że gdzieś wybierałem... O, a propos. No to tutaj jest. Teraz kamizelkę chłodzącą macie ubrać. Ty masz ubrać. I ty też masz ubrać.
Bo to jednak u góry jak chodzą i na dole jak chodzą, to temperatura jest dość wysoka, widzicie? Nawet jeżeli jest 34 stopnie, to i tak jest wysoka jak dla mnie. Tu dajemy wolne ogrzewanie, to dajemy tak. Jak mówiłem, a to musi być piętro wyżej. I będzie zrobione tak. I tutaj to zostaje tak jak jest. My to będziemy, jakby powiem tak, że to będziemy reużywać. Nie, nie chcę tego tutaj. Ja bym chciał to tutaj. Tak, a tu zrobimy jeszcze jedną po prostu warstwę. I tu też zrobimy jeszcze jedną warstwę. Aha, a tutaj tak nie będzie. No właśnie, tam tak nie będzie. Dobra, jak to jest z tym tlenem? Bardzo mało go jest, słabo, on tu go w ogóle nie ma. One mi poginą. Jak tak będę sobie szalał tutaj. Sokowirówka, co ona wytwarza? Zasilanie grzyb, jeżowe jagódki, morale, siłę, temperaturę przegrzania 75. I tyle. I wystrój plus 10. No to tyle chciałem wiedzieć. Ale on coś tu ma wejście czegoś. Co to jest wejście? Czego to jest? Rura wlotowa cieszy. Czy on tu potrzebuje wody? Tak? Sokowirówka. Meble, pyk. Zasilanie. Rura wlotowa cieczy. Musi otrzymać ciecz systemu. No, on zużywa wodę. No weź to ktoś wybuduj. Ciekawi mnie, jak to wygląda. I od razu jest tak, to możemy zmienić z tego priorytet na 5, tak jak wszystkich drzwi. Żeby oni nie szalali tu, szaleli. Okej, tu jest zanieczyszczony tlen? Nie, normalny. Aha, okej, no i to potrzebuje prądu. A ile to wpierdziela prądu? Ile to jest prądu? Możemy to zobaczyć pewnie tutaj w tej zakładce. 120 W. To dużo nie je, więc możemy to na spokojnie sobie podpiąć na już. No. Ciekawe, że ja tu nie widzę nic w tym. Aha, chyba że tu jeszcze wodę trzeba podpiąć, tak? Hydro. Czyli moglibyśmy spróbować ją tutaj po prostu tak o doprowadzić. Ale tu będzie z samego siebie pewnie im ciepło, czy nie? Nie, źle, tu jest 17 stopni, to jest o wiele cieplej na dole.
Czyli to tego też się proszę tu już pozbyć, żebym miał do tego dojście. Tak trzeba będzie zrobić, mówię wam. A dziwne, że na przykład oni nie przeskakują sobie na rurę i nie budują z rury. Szkoda, że tego też nie mogę przestawić. Mogę to aktywować co najwyżej, ale nie mogę przestawić. No dobra, jakbym to aktywował, to bierze jakiś prąd? Nie. Z tego punktu będę musiał zejść jeszcze jedno, żeby zrobić te przejścia na co oni biorą te w skafandrach, co chodzą. Niestety takie jest życie. To też mogą likwidować już. Coś mi się tutaj źle myszkę trzyma, nie wiem. Ręka mi już od tego zaczyna boleć. Aha, tutaj nic nie miałem do tego, żeby to zrobić, ok. I tutaj to też proszę mi się pozbyć tego, bo tu widzę zakopane są te... I tu woda ucieka stąd. Czemu woda tu ucieka? Stop. Ja bym chciał się dowiedzieć, dlaczego tu woda ucieka. Mniej tej wody krąży, czy jak? Nie, on to cały czas tu ciśnie. To jest wyłączył się już, nie? Następny spoczynek za 50 cykli. No, czyli się nie wyłączył. Niewystarczające zasoby. Szlam. No to dobrze, wiem, że szlamu nie mamy. Co tutaj jeszcze mamy? Ci tutaj już się dokopali? Tak, wykopał tą tu resztę. Akurat mamy autosave'a. Wykopał i tu mamy następny ten biom ala grzybowy. Tu byś się mógł dokopać i ja bym chciał, żebyś jak miał chwilę, to żebyś zszedł tutaj od razu. Wykopując po prostu te rzeczy tutaj, nie? Zobaczymy, co tam jest, bo tutaj już wiemy, tu był ten wulkan, gejzer słonej wody. To nam jest on akurat do niczego niepotrzebny. Marynowany posiłek. Dalej wszyscy cisną na tym marynowanym posiłku. Okej, tutaj dam wam jeszcze to, żebyście mieli szansę dosięgnąć. Tu dosięgnęli, o. Aha, bo jest lina, no ta. Tak, dobra. I tutaj to też mi tu postaw. Okej, no i co tutaj mamy? Nie brakuje grzybów i jeżowych jagódek. A woda już jest. I temperatura tu spada tej wody, okej. Ja tą wodę chyba schowam tutaj do góry w ten hydro. Przepnę ją tutaj tędy.
Zamiast tędy. Bo tą temperatura to już jest, tutaj jest, to jest śmiesznie, bo patrzcie, spód ma 6 stopni i góra ma 30. No. Tu nie dosięgną, żeby to zrobić, więc tyle chociaż. Tutaj to jest to samo. O. Nie? Tutaj macie po 3 stopnie, bo to są te rzeczy leżą. A tutaj po 35 stopni, to tu mi nic nie urośnie, ale tutaj już prędzej. Jak sobie zrobię na wysokości 4. Tylko tu będzie taki myk, że tu muszą być podwójne płytki. Od góry do dołu będą podwójne płytki, nie? Więc ta drabina w teorii nie będzie tak. Tylko ta drabina będzie przesunięta o jeden blok. I to będzie zebrane z tej drabiny. I ja tutaj zrobię sobie o wysokości 4. 3, 4. I tu będzie zrobione po prostu farma tego, no tego tutaj, co tu rośnie. Nie? Tak będzie właśnie zrobione. Pyk, pyk. I tyle. I to potem będzie wszystko do wyrżnięcia i porobimy tu panele i nie wiadomo, co tam jeszcze zobaczymy. Wszystko na spokojnie. Na razie mają tyle innych rzeczy, że się nawet nie ma czym przejmować tutaj. To dobrze, niech oni sobie wszystko pokończą, a ja na razie myślę, że to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, proszę o zostawienie łapeczek, komentarza i w sumie tyle wyświetlenia dla mnie tak znaczy, jak ktoś w ogóle ogląda i widzę sobie po czasie, jaki oglądacie. Więc w sumie trzymajcie się, miłego dnia, do następnego odcinka.